To poczucie odpowiedzialności przyświeca mi od ponad czterech lat. Tak jak cztery lata temu spotkaliśmy się również w tym samym biurze i kiedy cieszyłem się po raz pierwszy z wygranej jako prezydent miasta, cały czas ta odpowiedzialność mi przyświeca i jestem przekonany, że będzie przyświecała dotąd, dopóki będę prezydentem miasta. Zresztą nie wyobrażam sobie już dzisiaj funkcjonowania bez, bez pewnego aktywności w życiu, powiedzmy, społecznej naszego miasta, bo nie wyobrażam sobie, żeby którykolwiek z prezydentów Radomia czy też innych miast mógł się tak naprawdę wyłączyć z tej aktywności. I, ale mam nadzieję, że ta aktywność przez najbliższe cztery lata no, bo będzie poparta bardzo ciężką pracą i, i dużymi efektami. Tego myślę, że przede wszystkim radomianie oczekują i ja i zespół, z którym pracuję, będziemy musieli stanąć na wysokości zadania. Tak jak powiedziałem w jednej z debat, poproszę przewodniczącego Wójcika o to, abyśmy się mogli spotkać i porozmawiać na temat budżetu miasta, bo projekt budżetu miasta został przedłożony. Cieszę się, że przewodniczący Wójcik jest tutaj również ze mną w trakcie tego wieczoru wyborczego. Pewnie dzisiaj jeszcze zdążę go zaczepić o to i będziemy starali się w tym tygodniu umówić, aby móc na ten temat porozmawiać. Później chciałbym odwiedzić marszałka województwa mazowieckiego, chciałbym się spotkać z zarządem województwa mazowieckiego i też pokazać to, że jesteśmy otwarci na współpracę, bo ta współpraca musi być, żeby były pozytywne efekty. Naszym chcieliśmy poszerzyć strefę, powiedzmy, wpływów albo możliwości, albo możliwości współpracy z poszczególnymi ugrupowaniami, dlatego też ta koalicja z Polskim Stronnictwem Ludowym. Mam nadzieję, że to, co się będzie działo w samym Radomiu i w starostwie powiatowym w Radomiu, gdzie ta koalicja również stała się faktem, rzeczywiste relacje pozytywne z P S L-em również na, na gruncie marszałkowskim spowodują to właśnie, o czym pan powiedział, a więc lepszą współpracę. Chociaż też nie kryję, że, że ta współpraca z marszałkiem Struzikiem w moim przekonaniu nie była najgorsza. To, to też jest, jestem daleki od jakichś bardzo krytycznych ocen co do tego, żeby oceniać to w kategoriach negatywnych, ale cóż, no, każda współpraca może być lepsza i do tego z pewnością będziemy dążyć.